Dobra, pokażę teraz e, klasę Madara, jakie ma umiejętności. Pozrobiłem wszystkie. Na steku sobie pogramy. E, no i zaraz pokażę, jak się łączy. Czyli e, zrezygnowałem z niektórych, na przykład z Infinity Tsukuyomi. E, chyba tylko z tego w sumie u niego. No w sumie to jest tak... A. Ja to... No, wyłączyłem dziesięć boty, dziesięć botów z broniami. Tam trochę testowałem tą klasę, bo tam jeszcze były jakieś bugi, jeszcze pewnie są. No to wyjdzie gdzieś tam w trakcie testu. No to tak. Mam takiego Fire Scrolla, który no, to on po prostu podpala przeciwników. Fireshoty. A, to nie doleciały. I jeszcze meteoryt. Dobra. Gotowe. Dodatkowo mamy taką umiejętność. Stawiamy swojego klona. Jesteśmy niewidzialni przez pięć sekund. Tylko że boty nas i tak widzą, nie? Ale normalnie dla graczy byśmy byli niewidzialni. Możesz ty. To macie H P. Nie mogę go trafić. O, bo mi się już umiejętności skończyły, to tak. Aha, nie ma, nie ma broń. A, to już... Yy... Dobra, tak. No i w sumie wszystkie umiejętności pokazałem. Nie wiem, czy zapomniałem o niczym, chyba nie. A jeszcze ma taką umiejętność, jak zginie, to ma trzydzieści procent szans na odrodzenie się.
No właśnie.
This is not power.
Jak widzicie, powróciłem do życia. No i tak w sumie nie ma. Fireshoty, bo jest ich pięć, ale co stoi dwieście inteligencji mamy kolejnego, więc na setnym levelu mamy już sześć. I mają coraz większy damage. Dlatego też
This is not power of your creation.
Dobra, to już wszystko pokazałem. Dlatego też Madara w sumie nie ma większy, więcej skillów silnych i też wyłączyłem właśnie dlatego Infinite Tsukuyomi, bo to i tak by miało szansę dziesięć procent, to każdy by to włączał na początku rundy i jakby nie było to sensu. Nie miało. Fajnie to wyglądało, ale nie miało to sensu w grze. I to jest tyle.